Hej, nazywam się Magda Tomalak, witam na moim kanale Wszystkie Zodiakalne Panny. Zobaczymy dzisiaj, co czeka Cię w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego. I na początek wyjmiemy jedną albo dwie karty, żeby zobaczyć Twoją e, obecną energię. A mamy kartę Głupiec. Wow, i ko- <laughs> kartę Kochankowie, super. E, to jakiś nowy początek, e, może w relacji takiej partnerskiej, e, może jakaś nowa praca. E, Mhm, no ale zdecydowanie jesteś już gotowy, gotowa na to, żeby zacząć coś nowego. Zobaczmy dalej, co w takim razie przyjdzie do Ciebie w lipcu. E, papieżyca. Dziewiątka kielichów. E, możesz spotkać albo poznać jakąś osobę, e, przeczytać jakąś książkę, albo obejrzeć jakiś film, który, mm, który pomoże Ci jakoś inaczej spojrzeć e, na świat, na swoje życie, może dać Ci jakąś, nie wiem, jakiś taki nowy kawałek informacji, który mm, zmieni właśnie Twoje podejście e, do życia, dodać jakby takiej e, mądrości, dojrzałości, nie żeby Ci brakowało tego, ale e, no wiadomo, co jakiś czas wchodzimy jakby, wspinamy się po takiej drabinie tego swojego życia i co jakiś czas, mm, no, cały czas dorastamy, tak? I, i to może być jakiś taki e, skok. Ym, tutaj z tą dziewiątką monet właśnie, mm, przepraszam, nie monet, tylko y, kielichów też możesz y, ogólnie poznawać dużo nowych ludzi albo spędzać y, czas z nowymi osobami, y, jakby cieszyć się mm, towarzystwem y, nowych osób, może gdzieś też na łonie przyrody. E, I mamy rycerz buław. Może to być ktoś, jakiś partner, kochanek w cudzysłowie, który się pojawi w Twoim życiu. Albo jakiś romans ogólnie, albo jakaś fajna sytuacja, jakaś fajna przygoda. Może to być jakiś spontaniczny wyjazd gdzieś na weekend, jakaś taka nieplanowana impreza gdzieś ze znajomymi, na zasadzie, nie wiem, pójdziecie gdzieś, spotkacie się, żeby, nie wiem, zjeść obiad czy kolację razem, a z tego się wywiąże no jakaś taka niespodziewana, fajna przygoda.
Co jeszcze? Czwórka, <laughs> czwórka monet. Możesz em, mieć jakieś problemy, w sensie nawet nie problemy finansowe, tylko chociaż to też, tak mi przeszło, było przez myśl, jako taka przestroga, trochę uważaj, pilnuj swoich rzeczy, żeby nikt ci przypadkiem czegoś nie ukradł, albo żebyś może nie zgubiła czegoś gdzieś, nie wiem, właśnie na mieście czy coś. Jakby, no, pilnuj, żeby mieć na, nie wiem, nie, nie trzymać otwartej torebki, czy gdzieś nie, nie wiem, zostawić, nie, nie zostawić nigdzie portfela, czy karty gdzieś w sklepie. E, ale to tak na marginesie, ale też możesz mieć, e, może związane tutaj z tym, że jest fajny czas, może dużo znajomych, będziesz często wychodzić, to e, możesz dojść do momentu, w którym musisz po prostu zacząć oszczędzać. <laughs> Bo zdasz sobie sprawę, że, że dużo wydajesz i możesz mieć takie poczucie, że trochę musisz e, zacząć oszczędzać. E, księżniczka monet. E, no właśnie, <laughs> e, która tutaj siedzi i liczy monety z liczydełkiem. E, może warto sobie zrobić jakiś e, plan wydatków, usiąść i rozplanować, ile pieniędzy na co potrzebujesz, e, ile potrzebujesz na, no, na takie podstawy, na życie, na rachunki, ile możesz sobie e, przeznaczyć na takie no, jakieś luźne wydatki, e, żeby, no, żebyś nie, nie popłynęła za bardzo z tymi finansami, czy nie popłynął. I dwójka buław. Hmm. Może też y, nadarzyć się jakaś y, okazja współpracy z kimś, y, czy to w pracy, może jakiś projekt, w którym, y, nie wiem, na przykład coś zawsze raz, sama robisz, a y, teraz będziesz mieć y, no, okazję, żeby robić coś w dwójkę, czy zostaniesz przypisana, czy przypisany do, do jakiejś aktywności, którą y, robi się w dwójkę. Co mamy dalej? Księżniczka kielichów, siódemka mieczy i wisielec. Hmm. Tu ogólnie czuję, że w lipcu będziesz się mm, bardzo dobrze jakby czuć w swojej skórze, e, będziesz mieć dobrą energię, e, będziesz miała takie poczucie e, satysfakcji, takiego zadowolenia z życia, z siebie ogólnie.
Będziesz też przyciągać, jakby zwracać na siebie uwagę innych osób. W sensie, że te inne osoby jakby będą zauważać to, że, no, że jesteś w takiej dobrej energii, że dobrze się ze sobą czujesz, że fajnie się zawsze bawisz, że jesteś atrakcyjna, czy atrakcyjny, tak, jakieś zabawne, ciekawe rozmowy prowadzisz i dobrze wyglądasz. I tutaj odnośnie tego wisielca wezmę jedną kartę jeszcze do tego. O, dwie wypadły. Mm, trójka mieczy, królowa y, buław i trójka mieczy. Myślę, że ten wisielec tutaj jakby sugeruje, że mm, jeżeli masz za sobą jakiś taki okres y, zastoju, jakiegoś spokoju, właśnie na początku powiedziałam, y, że jesteś już gotowa, otwarta czy otwarty na to, żeby zacząć jakąś nową relację, zacząć coś nowego, więc ten wisielec właśnie może mm, sugerować to, że już powoli zaczniesz wychodzić właśnie z tego jakiegoś zastoju, te jakieś zranienia, ewentualne rozczarowania miłością czy pracą zaczną gdzieś odchodzić w niepamięć, jakby zaczniesz patrzeć na to jako doświadczenie, z którego się czegoś nauczyłaś, a nie jako coś bolesnego, co ciągle przeżywasz. I to jeszcze może Ci dodać takiej pewności siebie, takiej, no, z takiego zastoju, jak wyjdziesz, to też um, dzięki temu także um, a jakby byłaś w takiej, powiedzmy, jaskini, czy jakaś taka zamrożona przez jakiś czas i nagle zaczynasz się roztapiać, <laughs> już takimi słowami mówiąc, e, i zaczynasz właśnie czerpać bardziej z tego życia, cieszyć się tym życiem, no to też na początku ta energia jest taka świeższa, jesteśmy tacy bardziej ciekawi, bardziej chętni, żeby coś robić, żeby rozmawiać z ludźmi, żeby gdzieś spędzać e, czas właśnie na różnych e, aktywnościach i to jest właśnie też tak jeszcze dodatkowo atrakcyjne dla innych, e, więc to się właśnie może wiązać z tym, no co wcześniej mówiłam, tak, że i możesz jakąś nową relację przyciągnąć i ogólnie uwagę ludzi, tak, takie, no to, że ludzie będą zwracać uwagę na ciebie jako na atrakcyjną osobę. Dobra, zobaczmy jeszcze, jakie inne emocje w lipcu będą Ci towarzyszyć. E, smutek i radość.
I poczucie bliskości. E, ten smutek to jeszcze raz bym podkreśliła e, odnośnie tych pieniędzy. E, jakby pilnuj swoich e, rzeczy, jak gdzieś wychodzisz i nie, ja nie mówię, że na pewno coś się wydarzy, e, tylko tak po prostu przestroga. Lepiej e, no, dwa razy tak coś powiedzieć, niż nie powiedzieć wcale. <laughs> E, może, nie wiem, jednej albo dwóm osobom z Was e, rzeczywiście może się coś przydarzyć. E, ale no, ten smutek właśnie ogólnie też finansów, tego, że no fajnie, że mam więcej chęci do życia, mam więcej okazji, żeby gdzieś wyjść, coś zrobić. No ale to też się wiąże z finansami, więc mam wrażenie, że to ten smutek to nie taki jakiś silny smutek, bardzo tam emocjonalny, tylko e, takie troszkę poczucie ograniczenia może tutaj w tej sferze finansów. No i radość to już e, mówiłam, e, nie będę się powtarzać. No i poczucie bliskości również, właśnie może się pojawić jakiś romans e, albo ogólnie jakiś partner, który będzie tak potencjalnym partnerem na, na jakąś dłuższą relację, czy też poczucie bliskości ogólnie, takie przebywanie wśród ludzi, w towarzystwie, e, takie poczucie mm, akceptacji, poczucie tego, że przynależę do jakiejś grupy. Dobra, zobaczmy jeszcze kartę porady jak zwykle. Co możesz zrobić, żeby osiągnąć jak najlepsze efekty w tym miesiącu. E, I też odwaga, podobnie jak dla wagi. Mm. Odwaga. Tutaj może to też jeszcze związane z tą trójką <clears throat> mieczy, o której tutaj na końcu powiedziałam. Żebyś nie, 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 nie pozwoliła, nie pozwolił, żeby jakieś dawne zranienia, dawne rozczarowania, jakieś złamane serce, jakieś problemy, trudności z bliskimi gdzieś z przeszłości wpływały wciąż na Twoje życie i wciąż na to, jakie decyzje podejmujesz. <clears throat> Żebyś, nie wiem, poznając kogoś innego, zawsze nam będą wychodzić właśnie jakieś stare doświadczenia, które e, no, ktoś nas zranił, tak, to jak poznaję kogoś nowego, no to wiadomo, że przejdzie mi przez myśl, że ta osoba też może mnie zranić i że to będzie znowu bolało i czy w ogóle warto w tą relację wchodzić, bo przecież y, ktoś mnie kiedyś zranił, a ja nie chcę tego znowu przeżywać. E, ale ta karta porady, to w sensie odwagi, to czuję jako właśnie taka e, porada, żeby mieć trochę więcej zaufania do życia, do tego, że ludzie są dobrzy, że nie mają wobec nas um, złych intencji zazwyczaj. Okej, zdarza się, że nas ranią, ale to nie dlatego, że chcą nas zranić, tylko dlatego, że no, zachowują się z jakiegoś swojego powodu w taki sposób, a nie inny. No i później, no koniec końców my tak, no, zostajemy z jakimś złamanym sercem czy z rozczarowaniem. No ale tak, no ta karta tutaj sugeruje, że warto zaufać i, i odważniej podchodzić do, do, do tych relacji, które gdzieś nawiązujemy, do, do tego, w jaki sposób w te relacje yy, wchodzimy. No dobrze, to by było tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie. Pozdrawiam. Do usłyszenia.